Panie Marszałku, Wysoka Izbo. W tym roku obchodziliśmy siedemdziesiątą rocznicę rozpoczęcia akcji Ostra Brama. Była to akcja wojskowa zapoczątkowana siódmego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku przez oddziały Armii Krajowej w ramach akcji Burza. Celem operacji było wyzwolenie Wilna spod jarzma okupanta niemieckiego przez żołnierzy walczących w Armii Krajowej, a jednocześnie wyrażenie sprzeciwu wobec Armii Czerwonej. Początkowym założeniem było uderzenie zgrupowań partyzanckich przed nadejściem wrogich oddziałów, między innymi dla podkreślenia samodzielności walk. Jednakże w związku ze zbyt szybkim zbliżaniem się Armii Czerwonej podpułkownik Aleksander Krzyżanowski, pseudonim Wilk, wydał rozkaz o natychmiastowym rozpoczęciu akcji. Wówczas w pełnej gotowości udało się postawić jedno z trzech przewidzianych zgrupowań uderzeniowych, co dawało w sumie cztery tysiące żołnierzy Armii Krajowej mających do dyspozycji dwa działka przeciwpancerne oraz kilka moździerzy. Mimo wyraźnej przewagi liczebnej wroga zaatakowano umocnienia niemieckie od najsilniej bronionej strony. Pozycje te obsadzone były przez garnizon liczący kilkanaście tysięcy żołnierzy dysponujących silną artylerią oraz czołgami i działami pancernymi, a także wsparciem lotnictwa. Oddziały napierające nie miały dokładnego rozpoznania niemieckiego systemu obrony, jednak pierwszy i szósty batalion zdobyły pierwszą linię umocnień na skraju Lipówki, po czym przekroczyły linię kolejową Wilno-Podbrodzie. Sukces nie trwał zbyt długo, gdyż silny kontratak wojsk niemieckich odrzucił partyzantów z powrotem na pozycje wyjściowe. W tym samym czasie dziewiąta Brygada zaległa przed betonowymi schronami bojowymi na skraju Chrybiszek, natomiast partyzanci trzeciego i piątego batalionu po zdobyciu gór w wyniku morderczego ostrzału musieli zaprzestać posuwania się do przodu. Największy sukces odniosła wówczas trzecia Brygada, której udało się utrzymać na swojej pozycji aż do ósmego lipca. Niestety wkrótce potem natarcie oddziałów Armii Krajowej załamało się, a one same doznały dużych strat. Pomimo dużej przewagi wroga Polakom udało się wyzwolić znaczną część Wilna. Do trzynastego lipca we współdziałaniu z wojskami radzieckimi całe miasto zostało oczyszczone z Niemców. Na górze zamkowej żołnierze Armii Krajowej wywiesili biało-czerwoną flagę, jednak już po kilku godzinach została ona zerwana przez żołnierzy radzieckich, którzy wywiesili czerwone sztandary. Dowództwo sowieckie nakazało żo- żołnierzom Armii Krajowej wyjść z miasta. Podpułkownik Krzyżanowski rozkazał przeprowadzić oddziały na skraj Puszczy Rudnickiej, natomiast sam udał się do kwatery dowódcy trzeciego Frontu Białoruskiego, gdzie uzyskał od Sowietów obietnicę, że ci dostarczą wyposażenie dla jednej dywizji piechoty, jednej brygady kawalerii, bez żadnych warunków politycznych. Niestety, gdy pułkownik Krzyżanowski pojechał wraz z oficerami podpisać porozumienie z szefem sztabu, majorem Teodorem Cetysem, nie dane im było wrócić z powrotem do oddziałów. Zostali aresztowani i osadzeni w więzieniu w Wilnie. Zdezorientowane, pozostawione bez dowódców oddziały polskie wycofały się do pobliskich lasów otaczających Wilno, gdzie zostały rozproszone przez radzieckie myśliwce. Sowieci schwytali prawie sześć tysięcy polskich żołnierzy, część z nich wcielono potem do pierwszej Armii Wojska Polskiego i przymusowo do Armii Czerwonej. Po odmowie złożenia przysięgi zamknięto ich w obozach sowieckich, gdzie wielu z nich zostało brutalnie zamordowanych. W sumie w operacji wzięło udział około piętnastu tysięcy żołnierzy Armii Krajowej. Z powodu ewakuacji ludności, a także niedostatecznego uzbrojenia nie powiodła się mobilizacja większości konspiracyjnych dzielnic. Mimo iż formalnie operacja Ostra Brama zakończyła się trzynastego lipca, walki jeszcze trwały, przesuwały się wraz z frontem na zachód. Zgodnie z założeniami akcji Burza komendanci okręgów mieli w miarę możliwości formować regularne oddziały Wojska Polskiego, które podlegałyby strategicznie i politycznie naczelnemu wodzowi w Londynie. Dziękuję bardzo.